Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. A dzisiaj chciałem porozmawiać na temat dekoncentracji, na swoich celach, na tym, co jest treścią życia, na tym, co jest tak naprawdę tym, na czym powinniśmy się skupiać. Zobaczcie, ile jest różnych zewnętrznych czynników, takich bodźców, takich rozpraszaczy. Po co tak naprawdę jest tyle różnego szumu informacyjnego, po co jest tak naprawdę tyle różnych ogłupiaczy, czy w żywności tak naprawdę jest różnych substancji, które ogłupiają. Tutaj oczywiście mam na myśli na przykład fluor w paście do zębów, który niszczy szyszynkę. Szyszynka, która oczywiście pozwala także wejść na wyższy poziom świadomości, jeśli się ją odpowiednio też zaktualizuje, zaprogramuje, aktywizuje. Bardzo ważny także tutaj, ważna część i struktura w mózgu. Moi drodzy, ale także w kontekście poznawczym. Zobaczcie, jak my często jesteśmy tak naprawdę ogłuszani tym tak naprawdę szumem informacyjnym zewsząd i dzięki temu także poprzez to nie skupiamy się na treści tego, co mamy do zrobienia tak naprawdę. Mija czas, tracimy czas. Nie skupiamy się na tym, co tak naprawdę jest naszym celem. Albo skupiamy się na tym celu nie w taki sposób i nie w takim udziale, jakim powinniśmy się skupić i skoncentrować. W wyniku czego także oczywiście albo ten cel nie jest odpowiednio także tutaj zrealizowany, albo w ogóle go nie realizujemy. Moi drodzy, naprawdę powinniśmy wziąć pod uwagę to, aby skupić się na treści swojego życia. To znaczy na tym, co stanowi smak naszego życia, co stanowi tak naprawdę fundament naszego życia. Ale możemy tylko to zrobić wtedy, kiedy ustalimy to, co jest dla nas ważne w życiu. Nie zrobimy tego w taki sposób, że żyjemy sobie tylko i myślimy, że samo to przyjdzie. To samo nie przyjdzie, musimy to oczywiście sprecyzować, czego my chcemy od życia. Poszukiwać tego. Zastanawiać się nad tym, ale także działać, bo przez doświadczenie także przede wszystkim my możemy sprecyzować to, co jest nasze, to, co lubimy. I możemy także odrzucić to, czego nie lubimy, co nie jest nasze, co nie stanowi także czegoś interesującego dla nas, no bo to przecież o to chodzi, żeby z pasją żyć w taki sposób, żeby robić, zajmować się czymś, co stanowi pasję, tak? Co stanowi tak naprawdę coś, co nas ciekawi, interesuje, co jest po prostu dla nas ciekawe i interesujące. Szkoda angażować czas i wysiłki w coś, co w ogóle nie stanowi dla nas żadnej także tutaj motywacji także do tego, żeby podejmować działania, żeby wstawać, budzić się i realizować pewne cele, które no nie są interesujące. No tego nikt z nas nie chce. Skupmy się na tym, co rozprasza naszą uwagę. Przecież także jeśli chodzi o społeczeństwo, jeśli chodzi także tutaj o nawet taką narrację odgórną, często jest tak, że właśnie na tym zależy, żeby ogłupić społeczeństwo, żeby sprawić, żeby społeczeństwo było bardziej podatne na manipulacje, żeby się bardziej poddawało tej manipulacji. Przecież o to chodzi, tak? W przekazie także medialnym, podprogowym, żebyśmy zatracili sens tych działań, naszych celów, często nie rozwijali się i zatrzymali się w tym punkcie albo cofali nawet. Musimy być ostrożni i to jest taki także filmik, który się odnosi do tego, żebyśmy podjęli takie działania, co nas rozprasza. Scharakteryzowali to. Po prostu bądźmy uważni na to, co jest tak naprawdę istotne, co jest istotą. Niech nie interesuje nas to, co po prostu nie jest dla nas istotą, co nie jest dla nas ważne. No bo po co się skupiać i koncentrować swoje wysiłki, energię i siły na to, co tak naprawdę nie przynosi żadnej korzyści, a nawet jeszcze koszty nam robi. Ale nie mówię o takich kosztach finansowych też i ogólnie też czasowych, no bo czas i tak upłynie. Bardziej mi chodzi o koszty takie przede wszystkim psychiczne i emocjonalne, które ponosimy w wyniku zaangażowania w pewne przedsięwzięcia. I ja nie mówię, że to jest też złe, żeby szukać i koncentrować nawet czasami siły w tych inicjatywach, które okazuje się nie są nasze. No bo przez to też wiemy i rozumiemy wiele spraw, że coś jest nasze albo coś jest nie nasze, tak? Natomiast bardziej mi chodzi o to, aby klaryfikować, to znaczy wyodrębniać to, co stanowi istotę naszej egzystencji. Poświęcać się temu, znaleźć swoją misję życiową. To, co cię uskrzydla, to, co daje tobie sens życia tak naprawdę. I właśnie tutaj też logoterapeutycznie także powiedziałem, nawiązując troszkę też do Frankla, aktualnie także czytam książkę Bóg ukryty, natomiast bardzo także zachęcam do czytania książki która tak naprawdę odmieniła także pewne moje postrzeganie w poszukiwaniu sensu. Jestem także bardzo zaciekawiony innymi pozycjami Frankla. Po prostu jest to bardzo ciekawy temat i obszar. Doskonale dla mnie, bardzo ciekawy. Bo przecież nasza egzystencja także ma swój cel i smak. Powinniśmy jakby nad tym się zastanawiać. Powinniśmy jakby też to poszukiwać. Więc moi drodzy, chciałbym zostawić was taką myślą, abyśmy nie poddawali się także przede wszystkim temu szumowi informacyjnemu, albo poddawali się w takim zakresie, gdzie po prostu rozpoznamy, że już coś jest tutaj za dużo, tak? Jest czegoś za dużo i to może sprawić, że nie będziemy mogli skoncentrować się na tym, co jest istotą. Skupiajmy się na tym, co jest istotą, a będzie nam się żyło łatwiej, lepiej i będziemy bardziej stargetowani na to i sfokusowani na to, co tak naprawdę przynosi nam szczęście, co stanowi naszą wartość w życiu i będziemy mogli się tym kierować. No bo tak naprawdę sens życia, to co jest istotą życia, odnajdujemy w działaniach, które nas uskrzydlają, które powodują, że chce nam się po prostu żyć. Taką krótką myślą was chcę obdarować i moi drodzy, życzę wam wszystkiego dobrego. Jeśli materiał się wam podobał, zostaw kciuka do góry, serduszko, subskrybuj, lajkuj, przekazuj materiał dalej. Tobie życzę wszystkiego dobrego, abyś odnalazł sens życia i abyś mógł odrzucić to, co nie stanowi sensu twojego życia. To znaczy to, co nie jest przyprawą do twojego życia, co nie stanowi smaku, a może stanowić tylko i wyłącznie coś, co jest zbędne w twoim życiu. Coś, co nie pozwala tobie osiągnąć stanu szczęścia, homeostazy, jakiegoś stanu, który powoduje, że stajesz się po prostu lepszy i chce ci się żyć. Wszystkiego dobrego i do następnego.